Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz partner portalu frankowiczu działaj kropka p l. Proszę Państwa, dzisiaj opowiadamy o sukcesie nasze, naszych klientów, którzy uzyskali zabezpieczenie powództwa. Co to jest? Zabezpieczenie powództwa to wstrzymanie płatności rat kredytu do czasu uprawomocnienia się orzeczenia. Jak to się stało? Przejdźmy do szczegółów. Proszę Państwa, samo zabezpieczenie powództwa to jest instytucja prawa y, cywilnego, która powoduje, że zabezpiecza się powoda przed tym, żeby na przykład w sytuacji y, związanej z na przykład y, spłatą całego zobowiązania nie trzeba było nadpłacać takiego zobowiązania czy płacić więcej. To tutaj ma szczególne zastosowanie właśnie w sprawach kredytów frankowych. Y, dlaczego szczególne? Dlatego, że głównie klienci, którzy mają spłacony cały kredyt y, nominalnie i nadpłacają już wysokość kredytu, mogą liczyć na uzyskanie zabezpieczenia. To samo dotyczy naszego klienta, który drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku uzyskał zabezpieczenie powództwa i nie musi płacić rat kredytu od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Proszę Państwa, w sprawie naszego klienta sprawa jest wytoczona, wytoczone powództwo jest przeciwko bankowi Santander Bank Polska. Umowa dotyczy umowy Kredyt Banku i sąd dostał ten wniosek wraz z pozwem, czyli czwartego kwietnia dokładnie został złożony pozew do sądu, ale wraz z pozwem został złożony wniosek o zabezpieczenie powództwa i wstrzymanie płatności rat kredytu. Sąd po niecałych dwóch miesiącach, dokładnie drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, wydaje postanowienie i zabezpiecza powództwo. Wstrzymuje płatność rat kredytu od dnia pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku aż do uprawomocnienia się orzeczenia, czyli aż do skończenia się postępowania w drugiej instancji. I tutaj warto wskazać, że to zabezpieczenie jest bardzo korzystne dla klienta, bowiem dopiero czwartego kwietnia złożył pozew, a od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego nie płaci już rat kredytu. W związku z tym, nawet jeżeli ten proces będzie trwał rok czy dwa lata, ma sytuację taką, że to mu nie przeszkadza, dlatego że nie nadpłaca dalej kredytu. Nasi klienci znacznie przekroczyli kwotę kredytu. Ta kwota kredytu została już spłacona i już była nadpłata i nasi klienci mieli bardzo dobre podstawy do tego, żeby uzyskać zabezpieczenie. Warto po- powiedzieć, że nasi klienci złożyli ten wniosek już wraz z pozwem, czyli od samego początku mogli dostać to zabezpieczenie. Ważne to to, że żeby uzyskać takie zabezpieczenie, trzeba spełnić dwie przesłanki. Pierwsza to przesłanka dotycząca uprawdopodobnienia roszczenia oraz wykazania interesu prawnego.
I jeśli chodzi o uprawdopodobnienie, uprawdopodobnienie roszczenia, to nasz pozew wraz z wnioskiem był na tyle wystarczający dla sądu, żeby wydać takie zabezpieczenie i nasi klienci mogli już, mogą już wiedzieć, że to roszczenie zostało skutecznie uprawdopodobnione. A po drugie, wykazanie interesu powoda, czyli interesu prawnego, i tutaj też zdaniem sądu ten interes prawny został przez nas właściwie przedstawiony. Co za tym idzie, proszę Państwa, klienci kancelarii Szołajski Legal Group uzyskali już zabezpieczenie. Namawiamy do tego, żeby kolejni klienci wraz z pozwem również składali takie wnioski o zabezpieczenie. Nie będą musieli płacić kredytu w czasie trwania procesu. A co za tym idzie? Będą mieli sytuację komfortową. Złożą pozew do sądu i czas trwania tego procesu nie będzie dla nich bolączką, bo cały czas nie będą musieli płacić kredytu. Warto powiedzieć, że w Polsce jest już coraz więcej takich zabezpieczeń. Klienci uzyskają, tak, uzyskują takie zabezpieczenia w trakcie procesu i jest to dobre rozwiązanie. Natomiast warto pamiętać, musimy mieć po pierwsze spłacony kredyt, musimy uprawdopodobnić, nominalnie spłacony, uprawdopodobnić roszczenie oraz po trzecie musimy wykazać interes prawny w uzyskaniu takiego zabezpieczenia. Nasi klienci go uzyskali drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i to zabezpieczenie dotyczy Kredyt Banku, czyli umowy z Kredyt Banku Extra Locum, a w tej chwili zabezpieczenie jest przeciwko Santander Bank Polska. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz partner portalu frankowiczu działaj kropka p l. Dziękuję i do usłyszenia.